Pokrótce przedstawię historię banku naszego spółdzielczego w Udaninie. Wtedy bank nazywał się Spółdzielnia Oszczędnościowo-Pożyczkowa i dopiero w statucie określono nazwę własną jako Bank Spółdzielczy w Udaninie z siedzibą w Udaninie. Wysokość udziału ustalono na kwotę dwieście złotych, wpisowe dwadzieścia złotych. Rada składała się z dziewięciu osób. osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku odbyło się pełne posiedzenie Rady Nadzorczej, na którym powołano komisję rewizyjną oraz dokonano wyboru zarządu Banku Spółdzielczego. Przewodniczącym został Zygmunt Wycek, członkowie Michał Kucharzyszyn, Andrzej Plesowicz. dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku dokonano rejestracji banku w Udaninie w Sądzie Powiatowym dla miasta Wrocławia. I dopiero w sześćdziesiątym czwartym roku, dwudziestego lipca sześćdziesiątego czwartego roku nastąpiło rozdzielenie aktywów i pasywów i przekazanie ich z Banku Spółdzielczego z Kostomo do Banku Spółdzielczego w Udaninie. Czyli tak zostało podzielone, podzielony majątek banków. I formalnie w sześćdziesiątym piątym roku odbyło się walne zgromadzenie, na którym podsumowano półroczne samodzielne, samodzielną działalność banku. I, czyli ten proces łączeniowy trwał około dwóch, trzech lat. czternastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku podpisano akt notarialny kupna nieruchomości tej tutaj, którą się, w której się znajdujemy, od osoby prywatnej w celu przeznaczenia tego budynku na siedzibę centralę banku w Udaninie. Nie mam informacji o stanie zatrudnienia w tym okresie, ale z informacji uzyskanych od najstarszych pracowników w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku pracowało wtedy około osiemnastu osób. Bank prowadził samodzielnie rozliczenia, księgowość, miał swój sekretariat, swojego dyrektora. Dyrektorem była pani Boguszewska Stanisława. Od grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku dyrektorem został pan Woźniakowski, a zarząd pełnił funkcję społeczną i był zrzeszony w B G Z. W styczniu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku nastąpiło połączenie trzech banków, Miękini, Udanina i Środy Śląskiej. I wtedy ustalono właśnie, że centrala będzie w Środzie Śląskiej. Stąd Udanin stał się oddziałem. Wszystkie rozliczenia, księgowość, sekretariat, wszystko przeszło do centrali, do Środy Śląskiej. I wiązało się to z tym oczywiście, że część osób musiała, utraciła jakby pracę, część osób została przeniesiona do pracy w centrali, do Środy Śląskiej. To połączenie było narzucone odgórnie, została wprowadzona dyrektywa, dyrektywa unijna, która narzuciła, że każdy bank, który chce funkcjonować na rynku polskim, musi posiadać kapitały własne na poziomie jednego miliona euro. No i stąd było nie, nieuniknione to łączenie i to banki musiały połączyć swoje siły, aby zbudować ten kapitał i utrzymać na poziomie tego jednego miliona euro.
W dwa tysiące drugim roku powstało nowe zrzeszenie banków spółdzielczych, do którego przystąpiliśmy w marcu dwa tysiące drugim i jesteśmy tam zrzeszeni do dnia dzisiejszego. Jest to Bank Polskiej Spółdzielczości. Aktualnie bank posiada trzy oddziały, jedną, jeden punkt kasowy i łącznie zatrudnia trzydzieści osób. Uważam, że bank spółdzielczy był zawsze z nami od wielu, wielu lat i będzie tak, mam nadzieję, że do końca świata o jeden dzień dłużej. <laughs> Banki są potrzebne, ale to, co nas charakteryzuje, to to, że jesteśmy blisko klienta, blisko ludzi, jest w stu procentach polski kapitał i warto nam zaufać, powierzyć swoje pieniądze. Także zapraszam. Dziękuję oczywiście za przybycie i życzę wszystkiego dobrego pracownikom, aby dobrze się pracowało, przyjemnie i, i, i żeby efekty pracy faktycznie y, pozwoliły na rozwój na naszego banku w przyszłości.
Gratuluję i życzę wielu, wielu klientów i wielu lat dobrej pracy na rzecz właśnie społeczności też i lokalnej. Dziękuję.
Dziękujemy.
Tak. No to pan sekretarz.
Dziękujemy. Dziękuję również za współpracę i oby
Dziękuję bardzo.
Wielu lat wspólnej, dobrej współpracy.
wiele lat nam się jeszcze dalej współpracowało. Dziękuję bardzo.
Gorąco na dworze.
Ale zimne, fajne. Wszystkiego dobrego.
Muszę zacząć od tego, że jestem tutaj od siedemdziesiątego siódmego roku. To jest bardzo długo. Siódmy, siódmy, siedemdziesiąty siódmy rok. Korzystałam z tamtego banku. Cały czas tutaj z tego banku korzystałam. Tu się pani do mnie pięknie uśmiecha. Pięknie, ponieważ ślicznie dziękuję wszystkim pracownikom, wszystkim naprawdę. Kiedy bym nie przyszła do banku, kiedy bym nie chciała cokolwiek załatwić, to zawsze jestem bardzo przyjemnie i wspaniale załatwiona. Także dziękuję Wam ślicznie, wszystkim pracownikom, pani prezes za ten piękny wystrój. W ogóle cieszyliśmy się, jak do, ten bank został wybudowany tutaj, że stamtąd przyszedł tutaj. Tak jak pani prezes czytała, ile to jest lat. Tak, to prawda. Ale tutaj powstał ten, ten tu powstał na początku osiemdziesiątych lat tutaj. Na początku osiemdziesiątych lat.
osiemdziesiąty pierwszy, drugim, wykupionym.
I tutaj pamiętam właśnie panią Bożenkę, panią również. No, nie chcę nic mówić, ponieważ jak popatrzę tak na buzię, wszystkie po kolei tutaj, to jest mnóstwo moich uczennic i uczniów. Także to jest też, to jest też ważne, że tak wspaniale się tutaj pracuje. Oby dalej i sukcesów życzę.
Oby dalej.
Wszelkich sukcesów.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Zapraszam jeszcze pracowników byłych do zdjęcia na pamiątkę do kroniki.
Bo wypracowały tutaj, a jeszcze bym chciała, żeby każda z pań powiedziała, ile w banku lat pracuje.
Trzydzieści dziewięć.
Później?
trzydzieści osiem. czterdzieści.
Ojej!
trzydzieści pięć.
No to gratuluję, naprawdę, bo to też wasza zasługa.
Dzięki.
Że tak, że tak to wszystko wygląda, tak? Dzisiaj za lata pracy.
No.